Detoks, przepisy. To by albo... Mhm. Halo?
Halo?
Wie pan co, tak teraz otworzyłam sobie na spis treści, bo my te książki nie czytaliśmy, a tutaj na przykład jest tak, jedzenie, nie?
Mhm.
Co jemy i tutaj jest wypisane tam węglowodany, błonnik, tłuszcze, witaminy, minerały, analiza pierwiastka tam włosów, suplementacja, łączone produkty żywnościowych, jak komponować posiłki.
A sprawdzi pani, a sprawdzi pani, czy jest w spisie treści, bo ja mówiłem dla męża sto dziesięć kilo ważę, ale chcę po prostu zgubić tkankę tylko z jednego miejsca, bo no mam problem, kobieta nie chce się ze mną kochać, bo mi brzuch zasłania członka i muszę zgubić trochę z nadbrzusza.
Jeszcze raz? No. No. Rozumiem. Jak komponować posiłki, piszę, nie?
Aha.
Indeks glikemiczny, czarna lista, jakaś tam jest detoks i są też przepisy, nie? I potem tak, trenuj, profesjonalna odnowa biologiczna, przykłady treningów, nie? Wzmocnienie mięśni brzucha, o jest, na dwieście trzydziestej szóstej stronie, nie? Wzmacniające mięśnie brzucha. Potem jest trening dwa z, z hantelkami i trening trzy wzmacniający z obciążeniem własnego ciała, nie?
Faja jebie mi towarem. Ale proszę pani.
I coś takiego, nie? To jest tutaj typowo na wzmocnienie mięśni brzucha, nie?
Faja jebie mi towarem.
Treningi.
Faja jebie mi towarem.
No i o tej detoksie to też jest dobre, nie?
Mhm, ale ten.
Przepisy takie, kolorowe zdjęcia na przykład, nie?
Faja jebie mi towarem.
Tych dań. Jeszcze raz?
Yy, czy jest tam co kupować na te, wie pani, na te posiłki?
Wie pan co, to na przykład są raczej tak, nie? No bo to są dokładne przepisy, nie?
Mhm. A jest przepis, na przykład y, taki francuski przepis jest, wie pani, y, tam w tej książce, bo to ogólnie, no nie będę ukrywał, żona powiedziała, żebym tą książkę kupił, że tam niby coś jest.
No, no. Mhm.
I jest taki przepis chyba na dwieście stronie, y, faja jebie mi towarem, coś takiego, francuski.
No. dwieście strona, momencik, już zaraz szukam. dwieście strona. Moment. sto dziewięćdziesiąt siedem.
To nie jest faja jebiąca towarem.
Mm. Na dwieście, konkretnie dwieście strona? To może na innym.
dwieście bądź któraś. Tam powinno pisać faja jebie mi towarem.
Tak? H, ja jak?
Faja jebie mi towarem. To jest trochę do polskiego podobne, a to jest francuskie. <laughs> Kurwa.
No.
Dwieście dziewięć, dwieście osiem, dwieście sześć,
Nie wiem, jestem na dwieście sześć, to już tego nie mam.
dwieście pięć, dwieście cztery, dwieście trzy, dwieście dwa,
Nie wiem, placek dyniowy, łosoś z roszpunką i imbirem, pieczone ziemniaki ze szpinakiem.
dwieście jeden, dwieście.
Nie, na tej stronie tutaj nie ma. Kanapki z, na sto dziewięćdziesiąt osiem, kanapki z chlebem z ziarnem, z pastą z awokado i pomidorem tutaj jest na przykład.
Mhm.
A konkretnie na tej dwieście stronie to mam pieczone ziemniaki ze szpinakiem. Ja na przykład piszę, nie? Cztery duże ziemniaki, mrożony szpinak, pięć dużych ząbków czosnku, dwie łyżki jogurtu greckiego,
To chyba to, to chyba to. I na dole powinno pisać yy, coś o tej właśnie, co mówiłem, nie? Faja jebie mi towarem.
oscypek prawdziwy, co wczoraj miałem, kozi ser, oliwa z oliwek, masło klarowane, majeranek, tymianek, sól morska, świeży koperek. No i tutaj jest ten przepis o tych ziemniakach. Nie wiem, tutaj tego nie widzę.
Aha. No dobra, to, to ja fakt faktem mogę przyjechać po nią.
Nie wiem. Ale ta, ta książka jest, ta książka jest nowiutka, pachnu, jeszcze raz.
Pachnąca jest nawet, tak? Drukarnią masz.
No jest, no. I ćwiczenia też są tutaj, nie? Tam są zdjęcia tej Lewandowskiej, jak ćwiczy tutaj, nie? Bo to jest chyba ona, nie?
Tak, to ona. Dobra, to ja też jestem z Czarnkowa, wie pani?
No, to jest ona. Tak?
Tak.
Dobra.
Także jutro po piętnastej jakoś bym był wolny.
To zapraszam.
To bym jeszcze zadzwonił po czternastej, żeby o adres się zapytać, ale to jutro dopiero w S M S-ie tam.
Dobrze. No dobrze, dobrze.
No, dzięki.
To może pan przyjechać, nie? Dobrze, to do zobaczenia.
A tamtej faja jeby mi towarem nie było.
No właśnie tego nie ma, ale to pan mówi, że na tej dwieście stronie to ja takiego czegoś nie mam.
A ja, a jak, a...
A w ogóle nie wiem, a co to w ogóle za przepis, bo ja nawet nie rozumiem za bardzo.
Mhm. A, a jak pani to odbiera? Bo ja nie wiem, jak pani to słyszy przez telefon, bo to francuski, a francuskiego dobrze nie, nie umiem wypowiedzieć.
Nie wiem, paja? Coś nie, nie rozumiem też, co pan mówi tutaj, nie? Ale jak ja tak czytam sobie, to tutaj takiego czegoś nie ma, nie? Na tej stronie, nie?
A jak, a, a jak pani słuchała?
Ja mam pieczone ziemniaki, pieczone ziemniaki ze szpinakiem.
Jak pani słyszała to, co powiedziałem?
No to niech mi pan jeszcze raz powie.
W- Mogę mówić wolniej, jak pani chce.
No poproszę.
Faja jebie mi towarem.
No. Aha, to takie coś, nie no, takiego czegoś tutaj nie ma. <laughs> To niestety, to chyba nie ta książka.
Dobra, to ja jutro zadzwonię jeszcze.
No to y, dobrze, dobrze.
Dziękuję.